Witam serdecznie, właśnie yy, posprzątałem, wyczyściłem, umyłem kuwetę dla kotka. Dałem kotkowi jedzonko i mama zrobiła paprykarz i spróbuję, posmakuję go, jak wyszło. Tak się prezentuje paprykarz, tak wygląda. Trochę dużo ryżu, a posmakujmy. Mm, brakuje pieprzu moim zdaniem. Za mało pieprzu, trochę tej ostrości takiej, co jest w paprykarzu. I, i trochę chyba za dużo jakiegoś innego składniku. Jest jedna bagietka, ostatnia co została, więc jem to, co jest. No to nagrywam z następnego dnia. Jadę do sklepu zoologicznego. Yy, najpierw pojadę do Ankoru, w sensie jeśli nie zobaczę jakiegoś sklepu bliżej po drodze. A jak nie będzie w Ankorze, to pojadę do sklepu zoologicznego, tego małego, co wcześniej nagrywałem, gdzie kupiłem, no tata kupił yy, szamponik dla kotka małego. Głównie po to, by znaleźć smyczkę dla kitku. Będziemy też jechać i pożegnać się z widzami. Wczoraj przyszli do nas się przywitać, zjedli yy, placki ziemniaczane ze sałatką. Fajni ludzie. A ja zapomniałem wziąć kluczy i muszę y, się cofnąć do domu, wziąć klucze do motoru. Pogoda jest bardzo przyjemna, taka jaka lubię. No i jesteśmy na dużym Angkor Market. Yy, Wejdę na górne piętro zobaczyć, czy są smyczki dla zwierząt, głównie dla kotków. Bo ostatnio jak coś byłem tam, to pamiętam. No to idziemy zobaczyć. Kupiłem dla kotka yy, smycz z kołnierzykiem. Oczywiście dwa kołnierzyki kupiłem, ze względu na to, że jeden jest mniejszy, a jeden jest trochę większy, więc jakby ten różowy nie pasował, to przynajmniej jest ten malutki. Były też oczywiście te takie kamizelki dla kota yy, z Jak to się nazywało? Wyleciało mi z głowy. Smyczką. Ale oczywiście to było za, na y, większe kotki, a nie na takie malutkie tyci, jak jest Cici. Także no idziemy do domu przymierzyć dla kotka. W sensie nie idziemy, tylko jedziemy. Jedziemy motorem. Będę jechał. No to co? Wkładamy y, klucze. Ubieramy kask. I jedziemy. Właśnie wróciłem do domu. A ty, mama, co tutaj robisz?
No tu już robię drożdżówki. Jedne już tam leżą, przygotowane. No i zaraz będę robiła też bułki.
Ale po co drożdżówki?
No już do, do sklepu, nie? Bo dzwonili ze sklepu.
Mhm. Okej. Cześć. Cici, zobacz. Jaka ci się podoba? Ta ci się podoba. Dobrze. I masz tu też smyczkę. <laughs> To mniejszą, nie przymierzymy najpierw. Okej. Zobacz, mają dzwoneczki. Nawet.
Za gówno dali.
Yy, no minimalnie jest za duży obroża. Smyczka. I ona to gryzie. Ona to gryzie i buźkę swoją blokuje.
Chcę to zdjąć, biedactwo, zdejmij.
No to <laughs> zamiast szyi ma pod łapkami, ale ona skacze, nie podoba się jej ta obroża. Co się stało?
Tak, jest tak.
<laughs> Biedactwo.
Weź jej to ściągnijcie.
Drożdżóweczki y, zakończone. <laughs> Spokojnie, Cici, już cię podniosę. Dam. Kot chce opa. A tu y, truskawkowe drożdżówki. Truskawka, pomarańcz, ale ładnie wyglądają, cieplutkie. I parę bułeczek.
No już, cici, cici. No i co? I dzwoneczka się pozbyliśmy, nie? Z obrożki. Nie, Kitku? Gdzie jesteś? No pokaż się widzom. No. Nie wchodź. No to smyczka i obroża jest przyczepiona. Czekamy na tuktuka. Będą od teraz częściej spacerki z Kitku. Się cieszę z tego powodu. No i jedziemy na Soksan Road. Nie? Teraz kotek zdecydował się na spanie. Ale spanka nie będzie, także może w nocy będzie spokojne spanie dla wszystkich. Nie, Cici?
No to my jedziemy teraz z całą familią, łącznie z naszym kotkiem. Nie zasłaniaj mi kotka.
<laughs> Nie zasłania mi kotka.
Tak.
A duży tuk-tuk.
I mamy towar do sklepu. Fajny, duży tuk-tuk. Jak w Lincolnie.
I zasłony przeciwdeszczowe.
A sobie robi na pamięć lokalizację, żeby było, wiesz? Chyba.
A tu jest Kitku. Miałem troszkę wyższy cukier. Nie, przed wyjazdem dosłownie chwilę mierzyłem temu. Kotek się przestraszył silnika motorowego. Ale miejmy nadzieję, że będzie spokój przez całą drogę. Jesteśmy już prawie na Soksan Road. Dos- dosłownie wjeżdżamy w uliczkę. Całą drogę kotek siedział sobie spokojnie. A teraz zaczął się ruszać, jak zobaczyła zameczek od mojej torby. Jesteśmy u Lee, kotek siedzi spokojnie. Yy, jest spokojny, nie ma problemu. Jest tu Roman. Cześć Roman, jeszcze czekamy za dwoma ludźmi, ale oni się nie nagrywają. Także yy, no czekamy, są na spa, na masażu i przyjdą.
A tam jest Romana Motor.
Kot nagle zszedł na stół, zobaczył żółtko z jajeczka i resztki jajka, co nie dokończyłem. No i kot zjada resztki i wylizuje żółtko z jajka.
Właśnie wracamy do domu. Jest po dwudziestej trzeciej, deszcz nadal pada. Ale było fajnie dzisiaj, kotek był spokojny w miarę. Na początku trochę się bał yy, hałasu silnika, a teraz się bardziej przyzwyczaił i było wszystko spoko. Fajne zdjęcie, nie? Zrobiliśmy z kotkiem. To było na twoim telefonie czy na Li?
Tak, bardzo fajne. Na moim.
Na twoim. To prześlij mi i pokażę widzom, jakie zdjęcie to wyszło.
Dobrze.
Cici, pokaż się.
Mhm.
No, kochaniutka. Smyczka jest, daleko nie biegła. Byłem też na małym spacerku. Oczywiście nie nagrałem tego. Wziąłem ją potem, bo pieski zaczęły przychodzić i tak dalej i wiecie. No właśnie, wróciliśmy teraz do domu. Jest po dwunastej, jestem bardzo zmęczony. A szczególnie po tym, że naprawiłem przez ostatnie dwa trzy dni mój zegar. Także nie chciałbym, żeby znów się coś zepsuło. Właśnie się przed chwilą umyłem, przybrałem teraz piżamę. Kotek był cały czas grzeczny. Mama wykorzystała swój prezent od Marcina, która dostała na jej urodziny popas w pieprzu kanał. Karnet na masaż do spa niedaleko Corner Zone, tej restauracji, gdzie właśnie byliśmy się spotkać z widzami. Dwie godziny plus, bardzo zadowolona jest moja mama. Oczywiście szczypawica ugryzła, tak zwana skalapendra z języku łaciny. Oczywiście mama ma lekką spuchniętą nogę, także nie czuła tego. No cóż, jest znak, jest ślad po tym. I no i to na tyle. Podobało się jej bardzo. I mi się dzień bardzo też podobał. Było super, dobre samopoczucie. Nie było tak dzisiaj, że humor mi się zepsuł z jakiegoś powodu. Kotek też był ze mną, się bardzo cieszyłem, że jest kotek. Lubię tego kotka bardzo mocno. Fajni ludzie, widzowie nasi byli. Spodobali mi się, lubię ich bardzo.
Szkoda, że już jutro rano wcześnie wyjeżdżają, czasu południowo-wschodniej Azji, czyli może jeszcze dzisiaj czasu środkowoeuropejskiego. No i to chyba na tyle można powiedzieć dzisiejszego dnia. Cukier mi się unormował, jest wszystko spoko. Przyszłem do domu, smyczkę zdjąłem, kotek od razu pobiegł do miski z jedzeniem. Mimo że miałem chrupki ze sobą i kotek jadł tam w restauracji te chrupki swoje, kocią karmę. No cóż, a potem pobiegła do kuwety. Się jej bardzo chciała, po prostu nie mogła się nigdzie indziej załatwić. Yy, poszedłem z nią na mały spacerek właśnie gdzieś z dala od drogi i tak dalej, żeby mogła się wysikać albo numer dwa zrobić. Nie potrafiła tego zrobić, no to do toalety. Ze względu na to, że pierwszy raz jak ona była u nas, to pierwszy raz poszła do toalety od razu i w toalecie się załatwiło. Także myślałem, że skoro nie ma kuwety w pobliżu, to może w łazience było. Mm, I też nie, ze względu na to, że inne zapachy, nie jej otoczenie i tak dalej. Nie zrobiła. Wstrzymywała to do domu, <laughs> jak przyszliśmy. No cóż, kotek, a się zachowuje jak piesek. Wybiegała dzisiaj na dwór cały dzień prawie. Z tego co byliśmy jak w domu, to wybiegywała. Także dzisiaj miała bardzo energetyczny dzień. Tak się wymęczyła, że spała na moich nogach w każdej pozycji, jakiej mogła. I to w miejscu publicznym, gdzie silniki motorów nawet jechały i czasami głośne hałasy ją mogłyby straszyć normalnie. Ona już spała po prostu z wymęczenia. Mam nadzieję, że Wam filmek się spodobał dzisiaj, że oglądaliście od początku do końca, taki fajny był. Dziękuję też Wam za to, za oglądanie całej mojej reklamy, to bardzo pomoże. Dziękuję za lajki, komentarze, to pomaga w zasięgach, subskrypcje, macie znajomych, podzielcie się moim kanałem. Jeśli Waszych znajomych interesują vlogi albo jakieś tematy, co ja pokazuję, gadam, coś takie klimaty. Mam patrona, jak ktoś jest zainteresowany zostać moim płatnym patronem, może sobie pobrać w języku angielskim opowieści, które parę ja napisałem, albo pobrać rysunki, które ja stworzyłem, zaprojektowałem.
Do zobaczenia w następnym filmie albo live'ie. Nie wiadomo, co będzie, jak zawsze. Rodzice też się dzisiaj bardzo cieszyli, fajny dzień był dla nich. Zobaczymy, co mój dzisiejszy dzień później, jak się obudzę, przyniesie. Pa, pa.